Czy to bajka, czy nie bajka, myślcie sobie jak tam chcecie, a ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny niby ziarnka w bani. Jeśli któreś z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. Maria Konopnicka. Zapytałem starej niani, kiedym jeszcze był malutki. Jak to jest z krasnoludkami?
Są na świecie krasnoludki.
Któż by niani nie uwierzył? Niania wie najlepiej przecie, więc wiedziałem już na pewno, krasnoludki są na świecie. Nie wiedziałem tylko o tym, że je w pięknej książce spotkam, że wędrować będę z nimi jak Marysia, ta sierotka. Że się tak pokumam z nimi, że się z nimi zaprzyjaźnię, że mi opowiadać będą najpiękniejsze w świecie baśnie. Ale piękne książki zawsze lubią kończyć się za wcześnie. Przeczytałem książkę nocą, bajka powróciła we śnie. I tak wraca, co noc prawie, nigdy się nie skończy całkiem. Z krasnalami się spotykam i z koszałkiem, cnym opałkiem, a on prosi.
Noc jest krótka, powiem tyle, ile zdążę, więc posłuchaj, bo sen bywa dalszym ciągiem pięknych książek.
I jak przyrzekł, opowiada. Do samego rana prawie, a ja rano książkę chwytam, aby spotkać go na jawie. A gdy ciemno, to król błystek złotą gwiazdką we śnie świeci. Wiedzą o tym dzieci wszystkie, wiedzą o tym i poeci.